Już od 12 lat na różnych arenach, stadionach i salach koncertowych grają dla Państwa ci artyści, na których pracę zwykle nie zwracamy uwagi. Ale to dzięki nim możemy gromadzić się przed ekranami i oglądać wydarzenia sportowe, kulturalne czy rozrywkowe, przeżywając emocje, bo przecież to o nie chodzi. A dzisiaj te emocje można przeżywać nie wychodząc z domu, w pracy, w drodze, na dowolnym urządzeniu. Kamery gotowe? Operatorzy na stanowiskach? Zaczynamy! Emocje związane z wydarzeniami sportowymi, które w 2022 roku pokazali nam w różnych kanałach telewizyjnych i w internecie. Transmitując m.in. Fortuna Puchar Polski, Fortuna Pierwszą Ligę, PGNiG Superligę, Energa Basket Ligę. W sumie aż 8 różnych rozgrywek. Emocje, które dzięki technologii mogliśmy poczuć, a nawet znaleźć się w środku akcji. To dzięki nim mogliśmy przeżywać wydarzenia, które na co dzień nie goszczą na antenach głównych stacji telewizyjnych. Wydarzenia kulturalne z udziałem największych gwiazd, których realizację wynieśli na najwyższy techniczny poziom. Pokazują nam piękno muzyki, wyciągają każdy detal i każdą nutę. Ich kunszt docenili organizatorzy koncertów w Europie, zapraszając do realizacji w salach koncertowych w Niemczech, Czechach i Austrii. Każde wydarzenie to opowiedziana historia, to małe i wielkie projekty, to konferencje i szkolenia, to wydarzenia, które odbywają się raz w życiu. To wielki biznes, a czasami polityczne emocje. Najważniejsi są jednak ludzie, prawdziwi specjaliści, którzy jak za naciśnięciem guzika w odpowiednim momencie potrafią wyłączyć własne emocje po to, żeby Państwo mogli otworzyć szeroko oczy i skupić się tylko na tych obrazach i dźwiękach. Dzięki najnowszej technologii, nowemu wozowi od 2022 roku robią to także w jakości 4K. Ten zespół wyprodukował w ostatnim roku 1053 transmisje. A jaką mogą zrobić dla Ciebie? Transmisjelive. Halo Warszawa.